Ten laptop rewelacyjnie sprawdzi się i do gier, i do pracy. To nowy OMEN 16, a to trzy rzeczy, które musisz o nim wiedzieć. Po pierwsze, jest mega wydajny. Na pokładzie znajdziemy procesor AMD Ryzen 9 8940HX i układ graficzny NVIDIA GeForce RTX 5070. Świetnie radzi sobie z grami AAA, równie dobrze sprawdza się w montażu wideo, edycji zdjęć i innych zastosowaniach kreatywnych. Po drugie, ma świetny wyświetlacz. 16 cali, IPS, proporcje 16:10 i odświeżanie 240 Hz. To płynność, którą docenią esportowcy i kolory, które przypadną do gustu nawet profesjonalnym grafikom. Po trzecie, ma Windowsa 11, a to oznacza, że zrobicie na nim co tylko się wam zamarzy. Mówimy tu o praktycznie nieograniczonej bibliotece gier i aplikacji profesjonalnych, które będą działały jak złoto. Chcesz jeden laptop do wszystkiego? OMEN 16 jest pragmatycznym wyborem. Dostajemy konkrety zamiast fajerwerków i to w fajnej cenie. Więcej informacji na telepolis.pl, link w opisie filmiku.